Amy!
Amy?
What? Get in here.
Co? Chodź tu.
Ready to do this?
Jesteś gotowa?
Ready to do it.
Do czego?
The video.
Oh, yeah.
Do nagrania.
Testing.
On social media, we like to do taste test videos.
Zaczynamy. Nagrywamy filmiki z testowania produktów, najczęściej tych niezdrowych.
It's usually the non-healthy food. So I got a green apple unicorn poop.
Oto tęczowy napój o smaku zielonego jabłka.
Oh, it's so good.
Bardzo smaczny.
Oh. I got turkey breast and that's some cheese with M&M's on it.
To pierś indyka z serem posypana M&M'sami.
Oh my God.
Boże.
It's a game changer.
Przełom.
We've been trying to eat healthy.
Próbujemy zdrowo się odżywiać.
So today we're doing protein shakes.
Dziś wypijemy koktajl proteinowy.
I'm hoping this is going to make this healthy, maybe a little bit funner to eat.
Mam nadzieję, że w ten sposób zdrowa żywność będzie atrakcyjniejsza.
Hey you all, it's Amy, and today we are trying these protein drinks.
Cześć, tu Amy. Dziś wypijemy napój proteinowy.
The doctor said this is a good way to lose weight.
Według lekarza to dobry sposób na schudnięcie.
A lot of protein.
Dużo białka i mniej węglowodanów.
A lot of protein, less carbs. First up is peaches and cream.
Na pierwszy ogień brzoskwinia i śmietana.
Tastes like.
It was a rotten peach.
Smakuje jak zgniła brzoskwinia.
Here's the caramel one.
Smak karmelowy.
<laughs> Don't have to look so pitiful.
Nie rób takiej żałosnej miny.
It's nasty.
Ohyda.
We're going to race. You drink that one, I drink mine.
Teraz wyścig. Każda wypije swój.
All right, ready?
Gotowa?
Bottle up.
Do dna.
You're a mess. You farted.
Ohyda. Puściłaś bąka.
<laughs> When I spit, it came out.
Kiedy pluję, to z dwóch stron.
So I went to go take a big old drink.
Chciałam się napić, a ona mnie rozśmieszyła.
And she made me laugh.
Przegrała walkowerem.
So she loses by default.
Zostałaś zdyskwalifikowana.
Tammy, you're disqualified.
What I am?
Niech to.
You got.
Tutaj.
<laughs> I think you got it in your eyebrow.
Co jest? Jeszcze na brwiach.
We gotta drink two of these now a day.
Trzeba pić dwa takie ohydne napoje dziennie i nie opluwać innych.
And no spitting on people.
Protein is painful.
Białka to bolesna sprawa.